Kolejne zadanie spadło na samorządy, parlament, rząd zlecił nam, powierzył obowiązek dystrybucji węgla dla mieszkańców poszczególnych gmin. Uważam, że Hel bardzo dobrze wywiązuje się z tej roli. My już od samego początku czuliśmy, że to tak będzie, dlatego zrobiliśmy rozeznanie, ile osób chce skorzystać z zakupu węgla po preferencyjnej cenie. Następnie podpisaliśmy umowę z przedsiębiorstwem, ze spółką z Gdańska i również umowę z firmą z Jastarni, firmą Jaster. Dlaczego z tą firmą? Ponieważ ona zajmuje się tego typu działalnością, a więc ma odpowiedni plac, zaplecze, sprzedaje, prowadzi sprzedaż węgla, ale również materiałów budowlanych wszelkiego rodzaju, materiałów związanych z budownictwem. I ta firma od wielu, wielu lat obsługuje naszych mieszkańców. Bardzo miła niespodzianka. Firma podeszła do tego bardzo po ludzku, życzliwie. Cenę, którą zaproponowała za sprowadzenie węgla z Gdańska do Jastarni na swój plac, następnie przechowywanie, ważenie, przygotowanie do sprzedaży, to tylko sto złotych od tony. Cena, którą zaproponowaliśmy i którą wyliczyliśmy dla mieszkańców, to jest tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych brutto. Myślę, jak sprawdzałem, to jedna z najniższych cen w kraju. I cieszę się z tego, że dzięki tej decyzji firmy Jaster mogliśmy taką cenę zaproponować. Oczywiście uprawniona osoba składa wniosek, otrzymuje od nas po sprawdzeniu, weryfikacji, otrzymuje od nas fakturę. Kiedy już kwota wpłynie na nasze konto, przekazujemy informację do firmy Jaster, że taka i taka osoba, trzeba jej sprzedać węgiel, numer telefonu, oni się umawiają na jaki dzień, czy chcą skorzystać z transportu tej firmy, czy może sami chcą przyjechać, bo za transport koszty ponosi już ten ostateczny odbiorca. Myślę, że już sporo osób skorzystało z tego. Z rozmów, które przeprowadziłem z tymi pierwszymi odbiorcami, wynika, że pali się w miarę dobrze, czyli nie jest to zły gatunek. No i cóż, będziemy to realizowali i w tym roku, i w przyszłym do kwietnia, dopóki będą chętni.